Dzisiaj z moim przyjacielem zagramy w Only Upa. Osoba, która w ciągu trzydziestu minut będzie miała najlepszy wynik w metrach, wygrywa aż pięćset złotych. W trakcie filmu będziecie mieli do wygrania konkurs, więc oglądaj do końca.
A co, a co zrobiłeś?
Udało mi się w końcu skoczyć na, na, na tą, no, udało mi się w końcu na to skoczyć, nie?
Zobacz na czat.
Co? Chłop jest na drugim sezonie.
Zobacz na czat. No ty kurwa dopiero na pierwszy.
Ogólnie celem dzisiejszego odcinka jest to, że jeżeli mój przyjaciel wygra Only Upa, wygrywa pięćset złotych, a jeżeli przegra, to właśnie wy możecie odebrać te pięćset złotych. <laughs> No ja na pierwszym, a co, jakiś masz kłopot? <laughs>
Sugerek, ty masz dwubiegunowość?
Gdzie spadłeś?
Kurwa, no kurwa ja spadłem, wiesz kurwa, po, po co ja cię pytam?
Ale z ciebie bambik.
<laughs> Odezwał się ten, który jest N P C-tem i kurwa był.
Ale...
Z ciebie Bambik, czemu? Bo masz mojego.
Dobra. Jestem. Na stu, na dwustu metrach essa z tobą, bambiczku jeden.
Odezwał się kurwa szmata. Odezwał się Bambik.
Ty, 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 ty.
Co?
Weź się odzywaj.
Co? Nie.
Idiotyzm. Naprawdę masz jakiś idiotyzm.
Zamknij mordę.
Ja idę na deski, mój drogi.
Kurwa idź. W chuju to mam dosłownie.
Ja idę na deski. Ja będę na pięćset metrach essa z tobą.
To se idź. Niech, niech cię ta, ten, ta deska pierdzielnie w dupę.
Co?
No. Żeby się ożywiło i kurwa tak ci...
Nie, nie. Matko jedyna. Matko jedyna, miałem zawał.
Na czym jesteś?
Ja na... Nie wiem w sumie już. Na szóstym sezonie.
Osiem. Tak kurwa, no, na szóstym. No kurwa, jestem na...
Nie, na drugim.
Fuck you.
Nie. O, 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 matko jedyna, kur... Jezus, miałem taki zawał tutaj. Dobra, let's go. To są jakieś żarty. Jest. Jest. Nie, byłem na dachu. Tego nie złapałem dachu. Po prostu nie złapałem dachu. Ja pieprzę taką grę, nie.
Geruś.
Nie. Chłopie, prawie byłem na szóstym sezonie, tylko kuźwa nie złapałem dachu je zasranego.
Dobra, no po chuj.
A na którym sezonie?
Szóstym. Jezus Maryja. U. Nie. No to jest...
Ua, kurwa. Jebana szmata.
Ty na czwartym y, sezonie jesteś.
No.
Nie no, skubaniec.
Let's go. Leci.
Pyk. Pyk. Nie. Nie.
Oj, tak, tak.
Spadam, kurwo, cały czas.
Dobra, to zrobimy tak, nie? To zrobimy tak. Powiedz siusiak, nie? Na live'ie.
Co?
Powiedz siusiak na live'ie w sobotę.
No, ty jesteś usiokiem. A co?
Bo jak wygram, jak to przejdę, to ty mówisz na live'ie na, na P. Coś. Taką stronę na P.
O penisie?
Nie, na stronę na P.
Budowa penisa?
Pięć minut.
Co?
Pięć minut już.
A, ale co pięć minut?
Już minęło na stoperze.
Nie no kurwa, przecież ciebie spadłem zjebu jebany na desce.
Bo nos mnie swędzi.
Nie no kurwa mać.
<clears throat>
Dobra.
Nie, bo, bo, bo pali się radio, a wiem, jak one zawsze układ
Dobra, cicho, pyk, daj mi się skupić.
Sugeru!
Kurwa mać się zjebu jebany.
<laughs> Dobra. Suger.
Co? No sto...
Sugerek.
No, głupie.
Spadłem.
Nie.
<laughs>
Na, na ilu metrach jesteś?
dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
Co?
No.
I powtórz.
dziewięćset siedemdziesiąt sześć.
Nie. Ty ze mnie konia jakiegoś. Nie żartujesz, nie?
To jest... Nie. Nie żartuję, przysięgam na Jezusa.
Jest! Jestem na dachu Essa. Pyk, pyk. Pyk, pyk.
Sugerek!
Jest.
Dobra, tysiąc metrów.
Jest! Mamy to, widzowie. E, no i gitarka. I boom!
Dobra, jestem na tysiącu metrach.
No i z git, jestem na pięćset trzydzieści. Git, bambiczku jeden.
Kurwa, bombiczko, jestem wyżej od ciebie.
Kurwa, Jezus Maria. Matko jedyna. Dobra, prawie spadłem.
I Radio Maryja i te sprawy.
Bambiczku jeden, eso z tobą.
Co? Co? Sezon ósmy jestem.
Ile jeszcze zostało czasu?
Czekaj. czternaście minut już jest.
Czyli jeszcze szesnaście minut, jeszcze szesnaście minut zostało. Matko, muszę cię wyścignąć.
<laughs>
Ludzie, ten wózek to zachowuje się jakbyś, jak, jakby był jakiś upośledzony.
Super. Dobra, Essa. Kończę wulkan.
Hmm. A.
Dobra, jestem na tych skałach nad wulkanem. Sugerek, ratuj. Bo spadłem.
Gdzie spadłeś?
Na wulkanie.
Na ilu metrach jesteś?
tysiąc dwieście.
Na tysiąc dwieście?
No.
Mówisz? Naprawdę?
No, naprawdę.
Dobra. Pyk.
Dobra, dobra, Essa.
Pyk.
Teraz go to statek.
To?
Go to statek. Jestem na statku.
Jak będziesz teraz stał cały czas?
Pirackim. Co?
Będziesz cały czas stał?
Jak stał? Z czemu?
Nieważne. Bo już myślałem, że to jest dobra, dobra wiadomość jakaś od ciebie. Matko, o matko.
<laughs> Sugerek, patrz na czat.
Nie no kurde mać, on to naprawdę jakiś dziwny jest. Nie, ty, ty oszukujesz.
Ja oszukuję, kurwa.
Dosłownie oszukujesz.
Ty oszukujesz, Bambiku.
O mama mia. A nie, dobra, już myślałem.
O mamma mia. Dobra, sugerek, jestem na dźwigu. Sugerek, zgadnij, ile mam metrów.
O matko, to jakieś żarty są. Nie, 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 to jest scam.
tysiąc dwieście.
Nie, nie, błagam, nie, nie.
Nie. Dobra.
Nie, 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 nie może tego być. Ja na dwustu pięćdziesięciu metrach. A chłop kuźwa, chłop spadł na sam dół? Był na... Nie, a już chłop jest na szóstym sezonie.
La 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 la.
Nie, no to jakiś żart chyba jest. Nie, ty, ty, ty tutaj czytujesz jakiś... Nie, nie, ty tutaj... Ja cię zgłaszam do Epika. Ja cię zgłaszam. Mój tata pracuje w Epiku.
Wiesz, gdzie mój pracuje?
Będziesz miał przejebane.
P C P U Polska. <laughs>
Tak, łowcy pedofilii.
Gdzie C P U Polska złapie, to matko boska. Jo nie chciał, jo nie wiedział.
Tak.
No, będziesz taki. W sumie dalej jesteś sugerek. Tylko Fortnite ci w głowie.
Tylko Fortnite.
Jak mówisz Fortnite, a C S to, to wiadomo. Wiadomo chyba co wybrać, nie? Dla Sugerka. Sugerek by wybrał Fortnite'a, nie?
Co?
A ja? Cztery klipy już wyszły, nie?
Tak.
I wiesz, ile masz, sugerek, jeszcze czasu?
Dobra, git. Ile?
Minutkę. Minutkę.
Ty żartujesz?
<laughs> Nie żartuję.
O, nie, ja nie skoczyłem na, na emery.
pięćset metrów, mordo. Sezon trzeci S C. A sugerek, a jak tam twój e, sezon e, szósty? Pocieszcie Sugerka, zostawcie mu łapkę w górę.
Gratulacje. Pierdolę taką gierkę z tobą.
Widzowie, wy wygraliście. To jest wasz win, nie mój. Sugerek przyjechał, kurwa.
Nie pierdzielę to.
Ja, ja, ja chcę to zobaczyć nawet.
Dobra, robię ci przelew. Podawaj mi na, na P V moje konto.
Dobra.
Seven hours later.
Dobra.
Dobra, żeby tak śpiewać, tak, kurwa.
Dostałeś pięćset złotych?
Co?
Dostałeś pięćset złotych?
No. Pięć stówek dostałem. Więc wpiszcie su- e, su- e, kod sugerek w sklepie, bo sugerka za dużo kosztuje. Więc